Siema, dzisiaj jesteśmy na stronie G4Skins, gdzie troszkę sobie pootwieramy skrzynek, ale najpierw chciałbym was poprosić, żebyście weszli tutaj w kod promocyjny, wpisali mój kod, czyli mewacs, bo dostaniecie 5% bonusu do doładowania, plus hajs na pierwszą skrzynkę właśnie taką Milspec. Otworzymy sobie teraz 5, żeby zobaczyć, co wam by wypadło. I proszę bardzo, pierwsza osoba by zgarnęła takiego kałaszka Elite Build za 7 zł, więc moim zdaniem zajebisty deal, bo możecie sobie zgarnąć troszkę hajsu. I weźmiemy teraz, rzucimy te trzy najtańsze skinki, weźmiemy na powiedzmy 40% i spróbujemy ulepszyć powiedzmy na mniej więcej tutaj. No i proszę bardzo. I macie z trzech skinków za 2 zł, macie 4 zł, więc moim zdaniem giga dobry deal. Mamy tutaj taki event jak Galactic Fusion, gdzie mamy dwa teamy i mamy na przykład team z Marvela i team właśnie ze Star Warsów. Wejdziemy sobie najpierw do Star Warsów, otworzymy sobie najpierw takiego Jedi, myślę, że 3 razy otworzymy i będzie spoko. O, twoja drużyna ma przewagę, ok, to wyjdziemy sobie i jednak dołączymy tutaj i otworzymy takiego Rocketa też 3 razy. I zobaczymy, co nam wypadnie. I potem pójdziemy może na upgrader, jak będzie właśnie lipa, już widzę, że chyba raczej słabo. Dobra, jest strata, więc weźmiemy sobie te trzy skiny, które nam wyleciały i weźmiemy na powiedzmy 50% i damy na prawo. I niestety było na lewo, więc wyjdziemy sobie i damy kolejną skrzynkę, czyli Stormtrooper. I ją też otworzymy sobie tak na spokojnie 3 razy. A nie, ta drużyna ma przewagę, ok. To weźmiemy jednak, tutaj wejdziemy i Star-Lorda sobie otworzymy 3 razy. Zobaczymy, co wypadnie z tego Star-Lorda. I tu już leci chyba, nie wiem, ile to kosztuje, ale chyba może być w miarę ok. Nie, strata 17 zł, ale to już spokojnie, później sobie to ogarniemy. Pójdziemy na upgrader i to odrobimy na spokojnie. I otwórzmy jeszcze takiego Groota 2 razy za 60 zł. W następnym odcinku sobie trochę więcej tutaj pootwieramy tych skrzynek eventowych, ale tutaj chciałem tak po prostu najpierw sobie zobaczyć, czy coś może fajnego leci z tego, czy nie. Dobra, otwórzmy sobie to. I macie tutaj takie coś, jak zaraz wam pokażę. Nie wiem, ile to kosztuje. Może... Okej, ten skin spoko. 16 zł co prawda strata, ale 5 tych skin, więc jest naprawdę dobrze. I macie takie coś jak punkty eventowe, które dostajecie za wpłatę albo właśnie za otwieranie tych skrzynek eventowych i możecie wejść w takie coś jak generator i wymienić sobie na przykład wszystkie te żetony, które macie, na jednego skina. Powiedzmy, zaraz to zrobimy, ale macie coś takiego jak jeszcze zdrapki, za które za 200 zdrapek, znaczy za 200 tych żetonów macie jedną zdrapkę, którą możecie sobie zdrapać i dostajecie na przykład Jak widzicie, takiego jednego skina za 2 zł, więc moim zdaniem za friko to jak najbardziej spoko. Macie coś takiego jak jeszcze booster, czyli dajecie skinka, jak macie tutaj opis cały, dajecie skina i macie właśnie 24 żetony używacie i macie, to jest taki upgrader, który dajecie właśnie 24 żetony, nie pali wam skina, tylko ewentualnie spali wam jedyne co to te żetony. Spróbujmy, może się uda. Za pierwszym razem. I się niestety nie udało, ale to na spokojnie, bo to jest tylko 24 żetony, więc to nic złego. Wejdźmy teraz w ten generator i mamy 252 żetony. Spróbujmy to użyć. I zobaczmy, co będzie. No i skin za 2,30, więc jest naprawdę dobrze. Dobra, przejdźmy do jakichś innych skrzynek niż te eventowe, które na razie już są. I otwórzmy na przykład... Nie, zjedźmy sobie tutaj niżej. Mamy tak, o, jest polecana zakładka. Tutaj jeszcze badam tą stronę, co dokładnie fajnie było otworzyć. Więc ja bym spróbował. I widziałem taką jedną... O, to jest to, Garden Party. To jest chyba... Okej, teraz był zysk. Całkiem spoko skrzynka, bo mamy tutaj tak naprawdę, no wiadomo, trochę jest procent na stratę, no tak jak w każdej skrzynce, tak? Ale myślę, że dwie możemy spróbować otworzyć i potem przejdziemy ewentualnie na upgrader, jak coś, no jak nie będzie nic spoko. Więc spróbujmy. 40 zł za takie dwie skrzynki i czy będzie coś shape'u, to może coś będzie warte. Niestety, o nie, w sumie ta CZ Factory New to jest strata tylko 4 zł na tej CZ, więc nie ma takiej tragedii. Weźmy na kontrakty i weźmy te najtańsze skinki, przepalmy. Ile tu jest? Jeszcze tak możemy dodać te najtańsze. Mamy 3 dychy w puli i mamy możliwość otrzymania skina od 18 do 80 zł. Spróbujmy, dajemy 30 zł i dostajemy skina za praktycznie tyle samo, więc no, nie ma tragedii. I mamy tutaj jeszcze raz 3 skinki dajemy, 35 zł i miejmy nadzieję, że o, tym razem może być coś spoko. O, i mamy na przykład z 35 zł prawie 6 dych, więc no jest zajebiście. Profit prawie dwukrotny. Więc co, ile mamy teraz kasy? Chciałbym zobaczyć sobie w ekwipunku. Nie pamiętam z jakimi pieniędzmi 152 zł. Więc chyba lekki minus jest jeszcze. Więc wejdźmy tutaj niżej i spróbujmy. Co to jest za skrzynka? Okej. Ona kosztuje 9 zł. Możemy spróbować 3 razy otworzyć ją. Tak, dla testu. Może coś wypadnie w miarę ok. I chyba raczej nie za bardzo w miarę ok. To nie jest chyba za dobre. Chociaż tylko 5 zł straty to naprawdę sprzedajmy to, ale to dobrze, bo to ten Galil zrobił całą robotę tak naprawdę. Ile my mieliśmy na niego szans? To jest Factory New w StatTraku, więc no właśnie 0,5% szans. No to dobrze, że go dropnęliśmy, bo była trochę lipa, gdyby poleciały 3 skiny po złotówkę. Ale mamy tutaj coś takiego jak skrzynki właśnie partnerskie, czyli osób, które reklamują tą stronkę. I jest tutaj taka tania skrzynka Derpsako, która kosztuje 3 zł za otwarcie jedno, więc moim zdaniem każda osoba by mogła sobie bez problemu wpłacić piątkę i zobaczmy, co taka osoba by wpłaciła, co by dostała, gdyby wpłaciła na przykład z moim kodem 5 zł. I chyba te M-ki nie są chyba złe, tak mi się wydaje. O, nie są złe. No, tutaj te UMP 2 słabo, ale te dwie M-eczki jest ok. Dajemy teraz powiedzmy taką jedną, tutaj nie ma co przesadzać, na upgrade razy 2 i weźmy na przykład na pierwszą lepszą, na lewą stronę i niestety nam pali, ale dobrze, na spokojnie, zaraz się odkujemy, więc wejdziemy jeszcze raz tutaj na skrzynki partnerskie i może otwórzmy jakąś trochę droższą skrzynkę niż te 3 zł, na przykład Maktom. Czy jest to coś spoko? No są tu fajne skrzynki, fajne skiny niektóre, ale ja bym może tą sobie jednak odpuścił. Otwórzmy na przykład Valkyria. Gdzie ja wszedłem? Tutaj. A spróbujmy najpierw testowe otwarcie i wypadł ten kałach. Więc spróbujmy jeszcze to otworzyć. Raz. Zobaczmy, co wyleci teraz. A wylatuje MK z 12 zł, MK za 20, więc jest jak najbardziej dobrze. Weźmy jeszcze na sam koniec odcinka, spróbujmy zrobić taki upgrader, albo nie. Zamiast upgrade'a spróbujmy wejść na kontrakt i dajmy te 5 skinów o łącznej wartości prawie 5 dych i mamy do zdobycia, mamy szansę, żeby zdobyć od 30 do 122 zł, więc to jest naprawdę całkiem niezły, jak gdyby już to stówka wleciała, to by było naprawdę dobrze. Więc podpiszmy kontrakt i zobaczmy, co nam wyleci. Jest jakaś naklejka za 35 zł, więc trochę słabo, ale bierzemy to na upgrader, żeby tutaj spróbować, że tak powiem, wrócić do tego balansu, albo nawet nie wrócić do tego balansu, tylko wejść troszkę wyżej i spróbujmy jeszcze raz na lewo, zaryzykujmy. I niestety nam pali. No niestety, szkoda. Ale myślę, że jeszcze na sam koniec odcinka możemy spróbować zrobić taki ryzykowniejszy kontrakt również za 5 dyszek. I spróbujmy. Podpisujemy na sam koniec odcinka, czy zobaczymy, czy będzie coś dobrze, czy będzie profit. Jest paczka z autografem za 45 zł, więc no mniej więcej podobnie. I co? Dziękuję bardzo za odcinek dzisiejszy. Jak przypominam jeszcze o kodzie promocyjnym, czyli mewacs na otworzenie darmowej skrzynki. I co? Wbijajcie na stronę, link w opisie. Dzięki wielkie.